No i mamy rybę. Witam wszystkich w kolejnym odcinku. 3 maja, godziny popołudniowe. Zaczynamy kolejną zasiadkę wędkarską. Zobaczymy, czy dzisiaj ta pogoda i ten klimat przyniesie nam jakąkolwiek rybę. Jesteśmy na starorzeczu Odry w Kotowicach, kochani. I już jesteśmy rozłożeni. Już mam wstępnie zanęcone, wygruntowane i oczywiście, jak zwykle, klasycznie spławiczek i klasyk feder. No co, nie ma co owijać w bawełnę, lecimy, zapraszam. I tak wygląda moja miejscóweczka. Gdzieś na około 20-30 metrów na tą stronę będziemy nęcić. Niestety średnia głębokość jest około 2 metrów i chyba mam branie. Uuu, <laughs> no nie wierzę, kochani. No mam rybę. Piękna płotka. Bez gadania. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Spokojnie, spokojnie. No co, kochani, jest pierwsza płotka. Zaraz wam pokażę, na co wędkujemy, jaka zanęta, jaka taktyka. I mam nadzieję, że przyjdą jakieś fajne ryby. Ale powiem wam, i tak jestem szczęśliwy z każdej, nawet najmniejszej ryby, bo to jest taka fajna zabawa i satysfakcja, że po lewej nęcimy na spławik, a po prawej gdzieś około 20-30 metrów na federka sobie zanęciliśmy.
No tak na styk się wcisnąłem tutaj elegancko. Jedna miejscóweczka jak znalazł. Czekamy na rybkę. Kuleczki gotowe, zanęta oczywiście jest chleb kruszony, do tego jest pęczak, jest groch, jest kukurydza. Także sporo, sporo, sporo dzisiaj. Tam mamy wymieszaną pineczkę z białym. Zaraz wyciągnę jeszcze kukurydzę, tam mam groch. No i kochani, nie ma co czekać. Wędkujemy. Oczywiście podbieraka, bo po co? Taka śliczna płota. Wraca do wody. Dała nura. Powiem wam tak, drodzy widzowie, że miałem grunt 2 metry i teraz zmniejszyłem tak na 1,20 m. I zameldowała się od razu ładna płotka. Na federku na razie nic się nie dzieje. Jest kolejna. O, zaplątała się. No cholera. Dobra, muszę podbierak, kochani, jednak wyciągnąć, bo one widzę, że coraz większe są. I ta zaciągnęła, niestety. Jest kolejna.
Widzę, kochani, że tam przyszła rybka. Coś się zaczęło dziać. Brania są. Ryba po deszczu być może jest głodna. I zaczyna żerować. Obserwuję cały czas federka. Nic się kompletnie tam nie dzieje. Dobra, mamy rybkę. Walczy, kochana, walczy. Kurczę, znowu z tym podbierakiem. Cały czas się albo zamyślę, albo coś tutaj robię. I zapomniałem o tym podbieraku, ale już obiecuję, już go wyciągam. Tu już mam nawet jego część. O, jest kolejna. O, nawet się sama wyczepiła. O, drapieżnik przyszedł koło Federa, bo poucieka. Co jest z tobą? O, duża jest. O, duża to ona będzie za 2 lata. Jak na razie to ma. To wzdręga. Czy nie, płotka. Bardzo ładna, ubarwiona. Wpada do wody. Kochani, tam Federa sobie przed chwilą zanęciłem. I co? I tam drapieżnik, widzę, poluje.
Kochani, chciałem dzisiaj Wam zaprezentować dwie proce, które sobie jakiś czas temu kupiłem. Ta proca jest Sensasa. Obydwie bardzo fajnie wykonane, a ta jest o obranie. No i co? Coś tam się dzieje. Powiem Wam, że te płotki takie nie większe, po 20 cm. I kochani, robię taki temacik, co tu robaczki pakuję. I tam elegancko kusimy. I mam rybkę. Taka sobie o jest. Ale coś się dzieje.
A na federze cisza. I chwila ciszy była i coś przyszło znowuż. No co, wciąż czekamy na coś większego. Jest kolejna, kochani. I powiem wam, że zdążyłem wyciągnąć podbierak sobie. I się... Tak wysoki spad, drodzy moi widzowie. Ale płotki śliczne biorą dzisiaj. A na federze cisza. Oho. Ładna. Podoba mi się, ale no masz szczęście. Pach, pach, pach. Uciekaj do domu.
No, kochani, puknięcie na federze. Chciałem wam powiedzieć, że to jest czwarta wyprawa i jeszcze piker nie został ochrzczony. Ani jednej ryby na niego nie złapałem. O, kochani, jest coś. Coś mamy. Kurde, patyki, zaczepy, wszystko naraz. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kurde, byczek. Tego się najbardziej bałem w tym roku. Nie drzyj się. Widzicie, co się tutaj dzieje? Nie drzyj się, koleżanko. Dobra, mamy już wszystko połapane. No to piker. Dzień dobry. No niestety, kolego, kończysz żywota. Bardzo ładny. Jestem zadowolony, bo piker został ochrzczony. O, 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 o. A ty, cwaniaku, chciałeś? Niestety, nie uda mu się. No jak już kręcimy, kochani, mam zestawy ściągnięte, to chciałem się z wami podzielić, pochwalić. Pokazałem wam na poprzednim filmie, przed chwilą, ale brania były i nie miałem po prostu jak wam pokazać. To jest ta proca Sensasa. Kosztowała ona 70 zł, bardzo fajnie jest wykonana, metalowa ona jest. Tu jest na karabinczykach, na krętlikach i trytką jest po prostu zaciągnięta. Bardzo fajny koszyk jest do tego i powiem wam, z małymi kulkami zanętowymi świetnie sobie radzą. Naprawdę, 40-50 metrów to leci lekko, a to jest druga proca.
Anakondy z bardzo dobrą gumą, grubą, naprawdę konkretna jest. Ona jest z tworzywa sztucznego, najprawdopodobniej jest zalany tutaj drut tym tworzywem. Ja sobie doczepiłem tutaj sznureczek, żeby sobie ją naciągać i powiem Wam, że tą procą to spokojnie 70 metrów sobie kulki, jak już nie chcę nawet wspomnieć o peletach i tym innych podobnych produktach do nęcenia. Także jeszcze będzie okazja, to pokażę Wam na pewno w lepszym świetle i tak dalej te proce. Ale ta proca kosztowała 50 chyba 9 zł i uważam jest lepiej wykonana niż ten Sensas. Natomiast Sensas kosztował prawie 70 chyba złotych. I Sensasa kupiłem w ogóle w Decathlonie. Także polecam, dzisiaj nęciłem. Bardzo fajnie pracują te proce. Naprawdę są godne polecenia. Dobra, lecimy z rybami. O, bardzo ładna. Powiem wam. A, kurde. Do wody. Dobra, mamy cię. Śliczna. Zdrowiutka. Po dłuższej przerwie. Kolejna.
Dochodzi, kochani, 19. Niestety na pikerze zameldował się jedynie tylko ten byczek, a na spławiku non-stop, po prostu non-stop meldują się płotki. Teraz było z 20 minut przerwy i widzę, znowuż ryba się pokazała. Drodzy widzowie, drodzy słuchacze, dziękuję za oglądanie. Kończymy dzisiejszą posiadówkę. No cóż, dużo tej płotki melduje się, no ale niestety nie przekracza ona 20 cm. Oczywiście na piker zameldował się byczek i to jedyna ryba, która na gruncie się dzisiaj mi zameldowała. Na spławiku cały czas miałem puknięcia, co żeście widzieli. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja to jest ta mała taka rybka, co tam się świeci, trzeba ją kliknąć. I widzimy się wkrótce, mam nadzieję, że w końcu z dużo, dużo większymi rybami. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!